Słuchajcie, trochę zmuszę was do odpowiedzi i wskażę tą rybę.
O Boże!
O nie! Co za... Umawialiśmy się.
Bo myśmy się wcześniej umówili, że tej ryby nie wskazujemy, ale są ciekawe odpowiedzi.
No zobaczymy, jakie my będziemy mieli pytania.
Która para idealnie udawała, że się niczym nie stresuje? Łatwo.
Możemy na siebie?
No, każde pytanie.
Możecie.
No to my się wydaje, że nawet nie, że udawaliśmy, ale się nie stresowałyśmy.
No ale właśnie, która para udawała?
A która udawała, że się nie stresuje?
Udawała, że jest taka, wiecie,
Wychillowana?
wychillowana totalnie, no.
Kurczę, nie wiem.
No zawsze rybkę możecie zjeść.
Nie, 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 po prostu szukam odpowiedzi. To nawet nie tyle, że nie chcę odpowiedzieć, ale kto mógł...
Wy nie, bo wy mówiliście otwarcie o tym, że to jest trudne, co się stresujecie.
Tak.
Chłopaki mieli z tego fan chyba, taki, że nie było widać jakoś tego, że się stresuje.
Ewa też chyba mówiła, że się stresuje.
Stresuje, że to dla niej trudne.
Chyba ja bym powiedziała Edyta i Michał.
No to Edyta i Michał. Dobrze odpowiedziałyśmy?
Ja nie znam odpowiedzi, to jest wasza.
No! <laughs>
To jest wasza, wasze odczucia.
Tak, no.